Trwa drugi zlot miłośników serialu zero siedem w Augustowie. Serial kryminalny z porucznikiem Borewiczem był emitowany w telewizji polskiej od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a każdy odcinek przyciągał przed ekrany miliony widzów. Fani serialu przyjechali do Augustowa, bo w ośrodku Skowronek, w którym był nagrywany odcinek Hieny, wszystko pozostawiono takie jak w czasie nagrywania filmu. Dorota Kuc.
Fani serialu zero siedem Zgłoś się przyjechali do Augustowa po raz drugi, żeby zanurzyć się w atmosferze serialu. Najważniejsze jest dla nich spotkanie z aktorami, którzy grali w serialu.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Florczak. W serialu zero siedem Zgłoś się grałam sierżant Ewę Olszańską. Byłam asystentką Borewicza.
Grałem lekarza, który <clears throat> wdaje się w romans z kobietą. Obawiam się, że ten scenariusz powstał w dużej części w oparciu o osobiste doświadczenia reżysera.
Laura Łącz miała do wyboru kilka postaci.
Każda chciała zagrać jakąś rolę taką rzeczywiście e, dobrą, e, dramatyczną i taka też była ta postać morderczyni i, krótko mówiąc, prostytutki.
Serial powstawał w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych głównie w Warszawie, ale w Augustowie powstał w całości odcinek Hieny w ośrodku Skowronek. Częściowo powstały tu też zdjęcia do odcinków Zamknąć za sobą drzwi i Ślad rękawiczki. Do dziś jest ten sam pomost, na którym opalały się Grażyna Szapołowska, Dorota Stalińska. Ta sama plaża nad jeziorem Sajno, na której porucznik Borewicz zatrudnił się jako ratownik. Te same kawiarnia i restauracja.
Jest to piękny teren, nienaruszony. Jesteśmy w takim skansenie. My czujemy ten klimat. My wchodzimy do tej kawiarni, gdzie był śpiewany utwór Przed nocą i mgłą. My siadamy do tego samego stolika, przy którym siedziała Dorota Kamińska z Piotrem Fronczewskim.
Serial ma siedemdziesiąt tysięcy fanów na profilu w mediach społecznościowych w kraju i Polonii na całym świecie. Do Augustowa przyjechało około dwieście osób z całej Polski.
Wspomnienia dzieciństwa, wczesnej młodości. No i myślę, że ten film na okres tamtego tworzenia był takim kolorowym dodatkiem do takiej szarej rzeczywistości, która w tym czasie no, w Polsce jednak funkcjonowała.
Ilekroć właśnie w telewizji są jakieś powtórki, nigdy ten serial się nie nudzi. Oglądając każdy odcinek, zawsze coś tam nowego zwrócę uwagę, co przeoczyłem wcześniej.
Aktorzy, którzy byli naturalni. No, porucznik Borewicz to oprócz tego, że naturalnie grał, no to jeszcze dla nas kobiet, no wtedy dzieci, tak, ale no taka męskość.
Zlot fanów serialu zero siedem Zgłoś się, dla których przygotowano mnóstwo atrakcji w Augustowie, potrwa do niedzieli. Dorota Kuc, Obiektyw.